Druga połowa spotkania hitu kolejki. Metropolis City, Juventus Mounico. Jest dwa do jednego, no i oczekujemy na takie same widowisko, jakie było w pierwszej połowie, może nie pod koniec, kiedy już gracze Juventusu zdychali, ale zobaczmy, jest dwa do dwóch! I proszę Państwa, Ingersoy! Ingersoy strzelcem bramki na Magic Stadium. On jak przyszedł do Juventusu, to odbudował formę. Pamiętamy, w poprzednim sezonie, w pierwszej części sezonu Arsenalu nie strzelił, strzelił dwie bramki, ale no to nie było w jego formie. Bałkadzie strzela swojego kolejnego gola dla Juventusa, drugiego dla Bianconeri, co daje remis na razie na Magic Stadium. Zaspali kompletnie obrońcy Metropolis City. Taki zimny, bardzo, bardzo zimny prysznic spadł na y, głowy i na ogólnie na wszystkich szkoleniowców i zawodników z wschodniej części Metropolii. Elano. Dobra piłka na lewą stronę jest Warak! Warak i gol! Znowu Zdenek Grygiera, bieg truścikiem i to się kończy bramką. Ależ odpowiedź. Taka sama jak na Maracanã, zero do jednego. No co ten Zdenek Grygiera, on jest jak na razie na zmianę. Pobiegł tutaj do środka, no i jedyny kto pobiegł to Marshall i Sumi Regis. Ale potem już Marshall z drugim zawodnikiem chyba powiedział sobie, że już nie ma sensu. Warak strzeli bramkę. Nawet jeżeli go sfauluję, czy zabiorę mu piłkę faulem, bo, bo tylko chyba to był jedyny sposób, żeby mu odebrać piłkę i zrobić mu krzywdę. Ingersoy! Świetnie blokuje yy, Rosnal, jest Tevez, Abelardi, rozegranie z Warangiem, zagranie teraz do Teveza, Carlos Tevez! Już poza linią końcową przyjął piłkę.
Xabi Alonso dobrze do środka pola. Elano. Elano. Świetne zagranie teraz do Waranga. No a ten nabił z Dereka Grygierek. No dziwi mnie trochę, że nie zmieniają go nawet yy, trenerzy. Na dośrodkowanie, ależ gol! Roznala! Jest cztery do dwóch do, do dwóch i po meczu. Tak mi się przynajmniej wydaje, że Juventus już się nie podniesie. Zobaczmy. Zobaczymy to na pewno w powtórce. Yy, gdzie był Roznal? No i niektórzy biegali w pole karne. Zobaczmy. Dośrodkowanie. Jeszcze Roznala nie było, a doszedł do Sumiergi Sautowy. To jest dobra perspektywa do tej sytuacji. Już nie mieliśmy innej. Ale cztery do dwóch to już jest dla mnie po meczu. A Juventus jak na wyjazdach radzi sobie kiepsko. A to jest dopiero sześćdziesiąta minuta spotkania. No była jakaś taka ostatnia tradycja. Może od trzech sezonów zakończy, kończąc na, ten, na tym poprzednim, że bramki zawsze było, bramek zawsze było osiem, a nie jedenaście jak było w poprzednim meczu, czy przed dwa dni, dwa ostatnie mecze mecz się kończył dwoma bramkami, no to zawsze było ośmioma. No to musi tutaj albo Metropolis strzelić dwie, albo Juventus dwie, albo no nie wiem, no w każdym razie, żeby wyszła suma osiem. Żeby jakby taką y, passę dobrą utrzymać, a może stworzą jakąś nową. No bo jest dużo czasu, a Metropoly City y, jak i Juventus mogą strzelić tu bramkę. Ale mówmy na razie o meczu. Houston. Tevez. Sumieregis odebrał mu piłkę, jest Marshall, Diego. Już taka szybka klepka Bianconeri, ale to się raczej nie przekłada, no bo Oster stracił piłkę. Barluka. Taka klepka. Dobrze, Mertens. Alonso. Świetne zagranie teraz do Benego Abelardiego. Ten na sam na sam, aj! No, gdyby to jakoś tak lepiej rozegrał, ale teraz jest jeszcze dośrodkowanie. No i teraz błąd Xabi Alonso, bo Mertens mógł przyjąć tą piłkę. Jest y, Diego. Wycofanie do Chielliniego. Mogę jakoś inaczej to lepiej chyba rozegrać. Gracze Juventusu.
Dobrze zrobił to teraz y, Alberado i teraz ratuje swoją ekipę. Mikel. Warang. Warang, ach! No gdyby to wleciało do siatki, no to by była bramka kolejki. Ale no, szkoda. osiemdziesiąta druga już minuta. Jest cztery do dwóch dla... I tak jakby zgasło nam to spotkanie. Jest Abelardi chyba za późno się zorientował, że w ogóle miał piłkę nad głową. No zmarkotało nam to spotkanie ogólnie. W sumie jakie kibice. Ta mała garstka chyba, chyba ta mała garstka kibiców jeszcze przed chwilą zaczęła gwizdać na swoich piłkarzy, dlaczego nie, nie robią nic lepszego. Varquares. Xabi Alonso. Marcel. Xabi Alonso faulował Barliukę. Żółta kartka dla Hiszpana. Kolejna żółta kartka w tym sezonie. W tej pierwszej kolejce. No ale zobaczmy. Chiellini. Już jest yy, Warang. Doping na Magic Stadium jest wciąż duży. Mówiłem, że trochę ucichł, ale teraz jest coraz lepszy. Chiellini. Yy, Chiellini z polu karnego Elano dośrodkowuje. Osters. Oj, teraz chyba spalonego jest Ingersoll, może szansa na bramkę kontaktową i nie ma bramki. Wybija, nie, jeszcze nie wybił do, do końca tej piłki Russell Hughes, ale mamy koniec spotkania! cztery do dwóch wygrywa Metropolis City z Juventusem Mounico. Spotkanie na dobrym poziomie z Marco Thiago pod koniec, ale... Ale takie, taka jest piłka nożna, no. Do usłyszenia, Chris Max.